Coraz bliżej szkoła, coraz bliżej szkoła. Hip, hip, hura, hip, hip, hura. A kto się cieszy? Rodzice! Dobra, z tej okazji, że zbliża się pierwszego września, rozpoczęłyśmy zakupy, wyprawki i tak dalej. I zobaczymy, co, co tu mamy, choć jeszcze tu nie jest wszystko. Patrzymy. Buciki dla Oliwki z C C C. Proszę Państwa. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to widać. Bagatela, tanioszki siedemdziesiąt złotych, normalne. Normalnie przerażona jestem. No ale nie było z czego wybrać, dlatego już kupiłyśmy. A oprócz tego tu będą rzeczy razem i dla szóstoklasistki, i dla przedszkolanki. Pierwsze, ryza papieru. To do przedszkola. Proszę, tutaj teczka, też do przedszkola. Od razu sobie podzielę. Bloki techniczne białe, małe do przedszkola i do szkoły. Tutaj teczuszka, taka plastikowa trochę. Coś mi tu źle światło pada. I ona jest do szkoły. Co tutaj mamy? Blok techniczny kolorowy. Też i do szkoły, i do przedszkola będzie potrzebny. Tak samo duży blok techniczny. Kolorowy. I do przedszkola, i do szkoły nam jest potrzebny. Blok techniczny duży, zwykły, biały. Do przedszkola i do szkoły. I teraz co tu jeszcze mamy? Następna rzecz, proszę Państwa. Kolorowanka. Potrzebna do przedszkola. Chusteczki. Też do przedszkola, proszę bardzo. Ze świnką Pepą. Super. Dla mojej przedszkolanki. Tutaj taśmy kolorowe dla starszej, dla starszej. Kredki świecowe. Jumbo do przedszkola oczywiście. Długopisiki, których nigdy nie jest mało, bo ciągle gdzieś się gubią. Do szkoły. Zakreślacze potrzebne do ważniejsze rzeczy, żeby podkreślić w notatkach. Też do szkoły. Nożyczki od czwartego roku życia, niby miały być zaokrąglone chyba. Chyba są. Do przedszkola. Tu jeszcze jedna kredki z Astry. Z glinki kaolinowej. Do przedszkola. Farby plakatowe. Mamy też do przedszkola i do szkoły. No, takie same są praktycznie. Jedne są od Astry, drugie z Majewskiego. Wszystko jedno.
Plastelinka z emotkami. Też jest chyba i do przedszkola, i do szkoły. Co tam mamy dalej? Naklejeczki na zeszyty. Yy, flamastry dwustronne w pędzelku i cienkopisie. Aż dwadzieścia cztery sztuki to oczywiście sobie córka wybrała. Chusteczki sobie wzięła. Tu mamy... Co tutaj mamy? Klej. Szkolno-biurowy jest sześć sztuk. sześć czy pięć? sześć. I bardzo dobrze, bo kleju naprawdę dużo idzie. I w przedszkolu, i w szkole. Tutaj musimy sobie podzielić, bo będzie i tu, i tu potrzebny. Mój pierwszy zeszyt <laughs> dla mojej młodszej. Oczywiście kolorowe karteczki samoprzylepne. To do podstawówki. No tutaj to też nie wiem w jakim, po, po co sobie kupiła, ale sobie kupiła akcesoria biurowe. Tu mamy pineski, gumki, takie spinacze, takie też do zahaczenia. Z psim patrolem śniadaniówka. Córka sobie chciała kupić i w środku tutaj ma jeszcze dodatkową rzecz. I co tu jeszcze mamy? Tak. Zeszyt papierów kolorowych. Jest tak, sześć kartek samoprzylepnych, dziesięć nabłyszczanych i jedna holograficzna. Bo one nie są wszystkie samoprzylepne. No to idzie do przedszkola. Blok rysunkowy zwykły do podstawówki. Tutaj gumki do ścierania, jakieś normalnie dinozaury. Haps, haps, haps. Haps, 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 będą się biły. Tu mamy, co my tu mamy? Długopisiki dla Agatki. To jest taki duży zeszyt. Zeszyt. Ile on ma?
Sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia kartek. Taki duży, nie wiem po co jej, no ale sobie wzięła, pewnie do matmy. I następne zeszyty tutaj też grubsze, dziewięćdziesiąt sześć. Z Oxforda cieńszy wzięłyśmy do informatyki, bo naprawdę nie warto grubych, nawet szesnastka by się... A nie, to jest szesnastka i bardzo dobrze, bo w zeszłym roku zapisali aż jedną stronę, a musieli mieć zeszyt. Tutaj też w kratkę następny. Pustego tylko nie kupiłyśmy w linie. Sześćdziesiątka.
Zwinnie osiemdziesiątka do polskiego. I druga osiemdziesiątka tam jeszcze. No i tutaj jeszcze w kratkę taki śmieszny z buźką. Następne naklejki na zeszyty. Tutaj okładki, żeby nam się książki nie niszczyły. Też są jakieś naklejki w środku. I okładki na zeszyty, bo córka stwierdziła, chciała grubą okładkę, bo jej się gną. Ale przecież od tego są okładki. A zeszyty naprawdę w, tward- w twardej okładce nie kupujmy, bo plecak jest dużo cięższy. A tutaj, o, właśnie, do butów. W C C C dostałyśmy gratis dwa plany <laughs> lekcji dla dziewczyn. Do przedszkola to może niepotrzebne, ale zostawimy. Kredki, ołówki grafitowe. Następne długopisy. Nie wiem, czy to kolorowe, czy niebieskie są.
To są kolorowe.
Są kolorowe?
Chyba.
Nie.
Niebieskie.
Same niebieskie. To mamusi dasz kilka. Bo już tam były niebieskie.
Dobrze.
E, plastelina była już? Była.
Była dla Oliwii.
Czyli to jest dla Agatki plastelina. Ołówki z Bika. Bardzo je lubię osobiście. Są fajne. No i kupiłam bibułę. Różne kolory. To będą dla jednej panny i dla drugiej, bo jest zawsze potrzebna, mimo że nie było na wyprawce, ale zawsze trzeba ją kupić. Wzięliśmy więcej kolorów. Agatka sobie wzięła taką tutaj planszę na biurko z matematyka algebra. I co my tu mamy? Tu mamy bardzo dużo fajnych rzeczy. Różne, różne wzorki, procenty, co to jest jednomian, proporcje, wartość bezwzględna, potęgi, pierwiastki, funkcje i układy równań. To jej się na pewno przyda, jak będzie musiała mieć jakąś powtórkę. Jeszcze tych rzeczy nie miała, ale myślę, że w tym roku, w przyszłym na pewno. Blok do rysowania zwykły. To dla Agatki duży. Bo techniczny już był. Co tu jeszcze mamy? Farby akwarelowe. Dla Oliwki. Dla młodszej. Dobrze. Yy, blok rysunkowy. Mały. Też dla, Aga- dla Agaty. Korektor oczywiście w taśmie. Niezbędna rzecz. O. I następne zakreślacze. Córka sobie wzięła. A później mamusia tyle kasy wydaje. Długopisy żelowe wymazywalne. Tak oto wyglądają. Niebieskie.
Następne naklejki na zeszyty. Normalnie nie wiem, ile tych zeszytów będzie miała. Ma tyle naklejek. Okładka, bo nie miała na... Ma i kartę rowerową i, i legitymację. To jej się na pewno przyda. Co tu jeszcze mamy? Ołówek i gumkę. Tu jeszcze mydło, co było na wykazie do przedszkola. Tu sobie jeszcze Oliwka wzięła dinozaura. Klej. Haps, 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 haps. Gumki do ścierania Agaty. I zwykła taśma. Jeszcze coś mamy? I to wszystko, proszę Państwa. Ale proszę Państwa, dużo więcej rzeczy nie braliśmy do domu. Głównie tylko było na wyprawkę. I tak. Byłyśmy w Tesco i w Biedronce. No tutaj to akurat mam inny.
No i jeszcze po buty w C C C.
To nieważne, to już mówiłam, że wydałyśmy w C C C siedemdziesiąt złotych na buty. W Tesco wydałyśmy ile? dwieście czternaście złotych. A spoza listy naprawdę nie było dużo innych rzeczy. W Biedronce wydaliśmy ponad trzysta złotych. Także... O, tu jest paragon z Biedronki, proszę bardzo. trzysta trzynaście złotych. I głównie są jakieś właśnie zeszyt, zeszyt i wszelkie duperele. Nic do domu praktycznie, tylko sobie kupiłyśmy picie. I tyle już mamy wydane na koncie. Jeszcze przyjdą z Allegro plecaczki, także później Wam pokażę też na tym filmie. Bo jeszcze kurier nie przyjechał.
Ja z pandą.
W poniedziałek kupiliśmy trochę ciuszków. Na co wydaliśmy? To, to też ponad trzy stówy. <laughs> Także budżet już jest yy, coraz więcej kasy wydanej, a jeszcze wszystkiego nie mamy. Agacie jeszcze brakuje pustego zeszytu do geometrii. Oliwci jeszcze ręcznik mały jest potrzebny. No i to chyba wszystko. No i co powiem. No, do zobaczenia, jak przyjdzie paczka. No, w końcu przyszła paczka z Allegro. I zabieramy się za jej rozpakowywanie. Co my tam mamy?
Plecaki!
No, plecaki.
Ja uwielbiam z pandą.
Dziewczyny się cieszą. Zobaczymy, czy się będą cieszyły, jak rozpaczkujemy. <laughs> Zgadza się Agatka.
Ja uwielbiam swoje ostatnie miejsce z pandą.
Co tu mamy? Co my tu mamy? Normalnie jakieś...
No taki.
Mm, ale wielki plecak, normalnie.
Mam z pieskiem, nie chciałam z pieskiem, tylko z pandą.
Chciałaś, sama sobie wybrałaś.
Ja uwielbiam.
Zobaczcie. No super plecak. W kulkach. No, pokaż Oliwka swój plecak.
Wow.
Pokaż, ale bo tu nie widzę. O. Dla Oliwki jest plecaczek taki z pieskiem. Proszę bardzo. Proszę, masz Oliwka. Co my tu jeszcze mamy? Tu mi się coś kamera kręci. Worki mamy.
Wow, mamo!
Tu jest worek dla Agatki. I dwa worki z kotkami dla Oliwki.
A gdzie moja saszetka?
I jeszcze saszetka na kredki z nosorożcem.
Mama, daj mi saszetkę. A moja...
Proszę. O nie, i Agaty wielki jakiś ten. Chyba jeszcze takiego dużego piórnika to nie miała ta nasza Agata. Weź to. Umiesz? Pokażemy.
O!
No naprawdę jest duży. No, no takiego to chyba nie miałaś. Chyba to już ci się wszystko zmieści. Nie będziesz dwóch nosiła chyba, co?
Ej, mamo!
Nie.
Popatrz!
Mhm. No bardzo duży. Fajny. Całkiem niezły.
Ej!
I co mamy?
Na to.
O, i wypełnienie, proszę bardzo. <laughs>
<laughs>
I plecak.
Ja nie zauważyłam, mają te same wzory.
No, widzisz? Plecak jest naprawdę duży.
A może teraz pakuję proszę, mama.
No, już zaraz rozpaczkowujemy, rozpakujemy.
A moja saszetka?
No, fajny. Bardzo fajny. Tu ma jakieś odblaski z tyłu. Super rzecz. Tu nie ma, ale to trzeba będzie coś przyczepić. A tu saszetka.
A to ona się zakłada tak.
Mhm.
Mamo.
No, proszę, daj Oliwce. I jeszcze Oliwki plecak.
Jak to?
Pokaż to. No to taki. O. Tu jest jakaś taśma, trzeba jeszcze oderwać. Dwa suwaczki.
Na śniadaniówkę picie, chusteczki higieniczne i jakąś zabawkę starczy.
Ej, mama. Mamo.
I też ma odblaski. <laughs> Dobra. I już mamy prawie wszystko do szkoły, już mamy dziewczyny. Także co mówimy widzom? Pa, pa, pa.
Zobaczenia. A,
Do, do zoba. No mów. Jeszcze raz, do zobaczenia, pa, pa.
Papa.
No, pa, pa.